Hejka, hej, sobota, a więc multi multi, dwadzieścia zakładów i tylko na chybił, stawka podstawowa, jedno losowanie i właśnie mamy promocyjne dziewiątki i potrzebujemy co najmniej czterech liczb, żeby było cokolwiek, ale oczywiście liczymy na to, żeby było jak najwięcej, więc wkład pięć dyszek, jeżeli chodzi o multi multi, ale mamy los, doliczamy dyszkę. Możemy zaczynać, będzie jedna tabelka. No to zaczynamy. I są to zakłady bez plusa. Tabelka i możemy zaczynać. Dwójki nie ma. Czwórka jest. dwanaście mamy. No to dwie na chwilę obecną. osiemnaście nie mamy. Tej liczby nie ma. Tutaj nie mamy. Kolejna też nie pojawiła się. Nie ma i no i była ostatnia. A więc widać, że było blisko. Jednej nam zabrakło. No to kolejny zakład. Ósemki nie ma, ale szesnaście jest. dwadzieścia osiem nie mamy. Kolejna liczba nie pojawiła się. Mamy trzydzieści osiem, mamy dwie. trzydzieści dziewięć nie ma. Ta liczba nie pojawiła się. Nie ma i była ta ostatnia. No i widzicie, znowu to samo. Było blisko i niestety na tym koniec. Kolejny zakład i fajnie zaczynamy, bo tutaj już jest, ale trzynastki nie ma, siedemnaście też nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, wszędzie blisko obokowo. Tej liczby nie ma, ale za to trzydzieści osiem w końcu jest, no to dwie. Tu niestety nie mamy, nie ma i siedemdziesiąt siedem, no było. Czemu tak blisko? I nic z tego nie ma. Nieładnie. No ale lecimy dalej, może będzie lepiej. Jedynki nie mamy, ale trójka jest i następna też, no to dwie. Tu nie mamy, dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści pięć mamy, no to trzecia, więc oby chociaż coś było, ale tej liczby nie widać. Tej też nie i no i niestety znowu to samo. Dosyć chamsko to idzie dzisiaj. A tu już połowa zakładów na tym kuponie. Dwójki nie mamy. Trzynastki też nie, czternaście nie pojawia się, dwadzieścia pięć nie ma, trzydzieści dwa też nie. Tej liczby nie ma. A to już tu nie będzie szans, nie ma. No i osiemdziesiątka, no to chociaż tyle, że Było i tak daleko. Tylko jedna. No to kolejny zakład. Tutaj zaczynamy, że już mamy. O i mamy jedenastkę, dobrze. Niestety czternastki już nie ma, dwadzieścia siedem nie ma. Tej liczby nie ma. Mamy kolejną, trzecia. Dobrze, oby tylko poszło tak do końca dobrze, ale tej liczby nie ma. Nie ma i siedemdziesiąt sześć. No niestety. Znowu zaczynają to samo. Kolejny zakład. Jedenastka jest. dwadzieścia dwa nie mamy. dwadzieścia pięć też nie. trzydzieści dwa nie pojawiło się w losowaniu, tej nie mamy. Nie ma. Aha, to już wiadomo, że koniec. Żadnej liczby tu nie było. A nie, tylko jedenastka była. No to tak. Kolejny zakład. Dziewiątki nie ma. Dziesiątka za to jest. trzynaście nie ma. osiemnaście nie mamy. Ta liczba nie pojawiła się. Tej też nie ma. Nie ma. Nie mamy i siedemdziesiąt trzy było, ale nic nam to nie wnosi. No to były dwie. I właśnie co najmniej o dwie za mało. Kolejny zakład. Jedynki nie ma, ale czwórka jest i jedenastka. Trzynastki nie ma. trzydzieści jeden nie pojawia się, tej liczby nie mamy. Nie ma, no to koniec. Mhm. Już myślałam, że coś będzie, ale niestety ostatni zakład na tym kuponie. Dwójki nie ma. Czwórka jest. O, i piątka też, no to dobrze. O, i mamy piętnaście, no to mamy trzy liczby. dwadzieścia jeden, no w końcu dali coś, a może coś więcej za to chamskie zachowanie wcześniej. No tu tych liczb nie ma. Tej niestety nie ma i... O, i mamy więcej, mamy pięć. Mhm. Mamy pięć, no to chociaż to. Ale powiem Wam, że mogli dać kolejną. No i wtedy na pewno byłoby świetnie, byłby plus. A póki co mamy dwanaście złotych. dwanaście złotych płacą za pięć w przypadku właśnie promocji. No to tak. Wiemy, że mamy jeden zakład udany na tym kuponie, a tu tyle było pustych. To ten kupon już idzie na bok i kolejny, ostatni na dzisiaj. Na tej samej zasadzie oczywiście. Momencik, bo muszę tutaj to ustawić. Tak.
No to dalej. Zaczynamy. Jedynki nie mamy, siódemki nie ma, szesnaście jest. Kolejna liczba, za to jej nie ma, dwadzieścia pięć też nie mamy. Tutaj nie ma. Nie ma, to już koniec. No, dalej też nic nie było, to tylko jedna. Patrzymy kolejny zakład, dwójki nie mamy. trzydzieści siedem też nie pojawiło się w losowaniu. No to zobaczmy, tutaj nie ma, nie ma. Oj, będzie słabo, nie ma. No, to tylko tak na szybko spojrzymy. O, nic nie było, żadnej liczby. No to kolejny zakład, siedemnaście. Nie ma, dziewiętnaście nie pojawiło się w losowaniu, dwadzieścia osiem nie mamy, trzydzieści dwa też nie. Tutaj mamy jedną na chwilę obecną. Oby poszło dalej, ale tej liczby nie ma. Kolejna jest. I ciekawe, ale no nie. Szóstek żadnych nie ma w losowaniu i siedemdziesiąt trzy było, no i znów blisko. Mogli dać to minimum, ale nie dali. A może w kolejnym zakładzie. Czwórka jest, ósemki nie mamy, piętnaście mamy, dwie, dwadzieścia pięć nie ma, tej liczby nie ma, nie ma, nie ma, no właśnie, nie ma i nie ma, tylko dwie. No to kolejne, jedynki nie mamy, trzynastki też nie, tej liczby nie ma, nie mamy, niestety nie ma, nie ma i koniec szans. I tylko była ta ostatnia, tak, tylko jedna. W ogóle tutaj szóstek nie ma w losowaniu, a więc dużo nam odpada szans. No to kolejny, kolejny mamy tak, dziesiątka jest, dwadzieścia siedem nie ma, tej liczby nie ma, nie ma, nie mamy, nie ma, tutaj jest, siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt pięć nie ma. Pusto znowu. Siódmy zakład na tym kuponie, dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, trzydzieści jeden nie pojawia się, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, no to koniec. Mhm. W ogóle nie było szans. Kolejny zakład, szesnaście mamy, dwadzieścia trzy nie ma, tej liczby nie ma, niestety nie ma, nie mamy. Mhm, tu szóstki to omijamy. No i wiecie co, tylko ta jedna.
Kolejny zakład, dwadzieścia dwa nie mamy, dwadzieścia trzy też nie, tej liczby nie ma, trzydzieści trzy nie mamy, tej nie mamy, nie ma, mhm, też koniec. No i niestety jak tutaj na złość te szóstki, dużo ich. I już mamy ostatni zakład, a mamy tak mało. Dwójki nie ma, ale czwórka i piątka jest. I mamy jedenastkę nawet. O, i mamy dwadzieścia jeden, no dobrze. Już minimum. Oby było więcej. Zobaczmy, dwadzieścia cztery nie ma. Tej liczby nie mamy. Nie ma i... No i nie ma. A więc y, zostaje minimum. trzy złote płacą y, za minimum w przypadku promocji. Aha, no to wychodzi na to, że mamy łącznie piętnaście złotych. Tak, piętnaście złotych w Multi Multi. Yy, na wydane pięć dyszek. Chociaż powiem Wam, że dziewiątki to ja pamiętam, że one zawsze szły kiepsko. Chociaż nie. Yy, mój debiut właśnie z Multi Multi był wtedy udany, bo miałam właśnie szóstkę. No to tu byliśmy blisko, gdzie to było? To chyba tu. Ale tak poza tym, no to kiepsko. Więc i tak uważam, że tutaj na chybił pozwoliło coś uzyskać. Mało oczywiście, no bo mamy minus. No i też niepotrzebnie tyle dali tych szóstek, ale w przypadku dziewiątek wybaczymy im to, no bo na moje też na pewno by nie poszło dobrze. A my już możemy zobaczyć, czy w końcu zapiszemy coś właśnie z tych losów. Mam tylko jeden na dzisiaj, no tak jak zazwyczaj po jednym. I dalej zobaczymy statystyki, a więc los i kończymy. A więc uwaga, oczko dwadzieścia jeden, gdzie mamy? No widać dwadzieścia dwa niestety. Naszego nie ma. Ósemka, oj, niskich w ogóle nie ma, więc ósemka odpada. A nie, niska jest, piątka mamy, piątkę. czterdzieści cztery. No, żebym tutaj czegoś nie pominęła, bo widać, że jednak te niskich, niskich nie widziałam, a jednak były. Kolejna liczba. czterdzieści trzy. No nie, nie ma. siedemnaście. Niestety nie widać. czternaście. Było blisko. czterdzieści jeden. Niestety nie ma. O, i szóstka, widzicie? A my <laughs> mamy piątkę niestety. No i szóstki na pewno nie ma. Nie wiem, co się tutaj dzieje, ale nic. Zobaczymy, może kiedyś zaskoczy i wtedy y, będzie większa tutaj No, większe zaskoczenie po prostu. O i tyle. I chyba bez podsumowania, bo i tak już Wam mówiłam, ile tutaj mam. piętnaście złotych multi. Dodatek nam niczego właśnie nie dodał. No to wychodzi na to, że niestety minus czterdzieści pięć złotych. No tak, niestety nie obyło się bez minusów. Ciężko o plusy, ale walczymy dalej, zobaczymy, może kiedyś będzie świetnie i zawsze musimy w to wierzyć. To dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. No i miłego weekendu dla Was. Pa!